To lecimy. Skuteczny trening. Witam Was serdecznie w studiu szabajkowym na super świeżym powietrzu. Minus siedem stopni. Jest zimno i przepięknie. I mam dzisiaj dla Was dwie, tylko dwie zasady skutecznego, najskuteczniejszego na świecie treningu. Tylko te dwie, jeżeli będziecie znać i je zaimplementujecie do Waszego życia, to wszystko wystarczy. Zasada numer jeden. Zapomnijcie o specyfikacji, o periodyzacji, o poweryzacji, watozacji. Pierwsza zasada. Radość, jakkolwiek to nazywacie, fun, flow. Musisz mieć radość z tego, co robisz. I zawsze Wam to powtarzam, jeżeli chcecie schudnąć i chodzicie na siłownię, której nienawidzicie, zapomnijcie o czymś takim. Jeżeli chcecie poprawić się w maratonach miejscowych M T B, to nie możecie robić rzeczy, których nienawidzicie, bo nie będziecie ich robić przez długi czas. Musisz znaleźć radość w tym, co robisz. Taki dzień jak dzisiaj, to jest przepiękny dzień na trening, chociaż jest zimno, ale jest takie słońce, widzicie tę soczystość kolorów, ta zieleń przepiękna, to jest, to jest coś wspaniałego. Musisz mieć radość w trenowaniu. To oznacza, że niekoniecznie kolarstwo jest czymś dla ciebie. Znam kilka osób, niewiele, ale kilka osób znam, które jakoś nie, nie załapały zajawki na, na rower. Czy szosowy, czy górski, czy turystyczny, po prostu nie załapały. Ale lubią co innego, lubią taniec, lubią capoeirę, lubią tenis, grają w squasha, cokolwiek. Musisz lubić to, co ma się stać dla ciebie twoim treningiem, bo będą takie dni, kiedy ci się nie będzie chciało iść, ale już będziesz tak wkręcona czy wkręcony w trenowanie, że po prostu to zrobisz. Ja wychodzę na trening bardzo często wtedy, kiedy mi się nie chce i ostatnio pogoda była kiepska, w Zielonej Górze dużo padał deszcz, no to stwierdziłem, że nie wyjdę na rower, bo mi zamarzną stopy, a od trenażera chciałem odpocząć, to poszedłem pobiegać i działa to. Więc radość, radość, jeszcze jest radość. Napiszcie koniecznie, co w treningu sprawia wam radość. Czy to, że szybko jedziecie, czy to, że macie więcej watów, niektórzy to uwielbiają, czy, czy to, że jesteście w stanie przepłynąć ileś tam basenów, cokolwiek. Napiszcie w komentarzach. I druga zasada, w której właśnie ta pierwsza wam bardzo pomoże, to systematyczność. Jeżeli masz w trenowaniu, znajdujesz w trenowaniu radość i robisz to systematycznie, bum, będziesz zdrowy, mocny, twoja forma będzie rosnąć i nie musisz nawet się wgłębiać bardziej w trenowanie. Kiedy zaczniesz trenować na poziomie, powiedzmy, ogólnopolskim albo będziesz myśleć o, o zawodowstwie, to już co innego, ale wciąż, na przykład pierwsza zasada, taka jak radość czy fun, pokażę wam, kiedy zaczynacie się przetrenowywać, bo nie chce nam się, bardzo nie chce nam się iść na rower, nie możemy patrzeć na rower, myśleć o tym sporcie. Wtedy, kiedy, kiedy organizm nam już podpowiada, jesteśmy bliscy tak zwanego przetrenowania. A systematyczność, chodzi o to, żebyście nie dawali sobie w tyłek w każdą sobotę, tylko żebyście w każdy poniedziałek, w każdą środę, w każdy piątek i w każdą niedzielę zrobili coś dla swojego zdrowia. Czy to robicie tylko pod kątem Zrzucenia kilogramów, formy lepszej, niższego cholesterolu, zadbania o ciśnienie odpowiednie krwi, czy też o wyniki na zawodach, systematyczność jest bardzo ważna. Znacznie lepiej jest dla nas poświęcić nieco mniej albo dużo mniej czasu na trening, ale robić to regularnie, przynajmniej trzy razy w tygodniu, ale cztery, pięć razy w tygodniu jesteście w stanie. Robiłem dla Was sesje trzydziestominutowe treningowe. To systematyczność będzie, będzie takim rodzajem bodźca dla naszego organizmu, na który nasz organizm będzie reagował, bo nasz organizm, my z nim prowadzimy rozmowy podczas trenowania i kiedy raz w tygodniu damy mu w kość, w sobotę na przykład, w niedzielę nie możemy chodzić, przez cały tydzień jesteśmy zajęci pracą, dziećmi, zakupami, yy, Facebookami i innymi rzeczami, to nasz organizm myśli sobie tak, dobra, niedzielę jakoś po tym sobotnim treningu przeżyłem, w tygodniu yy, to, co mi jest potrzebne, to siedzenie przy samochodzie, przy komputerze, przy tablecie, przy smartfonie, damy radę jakoś na, w następną sobotę, ale jeżeli powtórzycie sesję treningową w poniedziałek, w środę, w czwartek i w sobotę, to nasz organizm mówi, aha, to jest coś, co będziemy robić regularnie, potrzebujemy większą masę mięśniową, potrzebujemy lepszą wydolność tlenową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Radość i systematyczność, tyle od Szaja na dzisiaj. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co w treningu, co w aktywności fizycznej, to nie musi być rower, sprawia Wam największą radochę. Hej!